Ćwiczenie trzecie, strona 77. Czy podane nierówności są równoważne? I w podpunkcie A mamy x minus 13 mniejsze od 56 i x plus 26 większe od 95. No i teraz mamy x mniejsze od 56 dodać 13, to jest inaczej 69. A z drugiej strony mamy x większe od 95 odjąć 26, czyli większe od 69. No i teraz odpowiedź brzmi nie. Czy napiszmy nie, są tam i tak dalej. Dlaczego? Dlatego, że raz mamy x mniejszy od 69, a raz większy. No ale mamy jeszcze podpunkt B i w podpunkcie B mamy tak. X plus 1 czwarta większe równe 2 trzecie i x plus 1 dwunasta większe równe 1 druga. No to x jest większe lub równe i mamy 2 trzecie minus 1 czwarta. No, trzeba to sprowadzić do wspólnego mianownika. Wspólną tą wielokrotnością trójki i czwórki będzie 12, czyli 2 trzecie to jest 8 dwunastych, 2 razy 4 8, 3 razy 4 12 i 1 czwarta to 3 dwunaste. 1 razy 3 to 3, 4 razy 3 to 12. Czyli x jest większy lub równy i mamy 5 dwunastych. No ale z drugiej strony x jest większy lub równy 1 druga minus 1 dwunasta i znów wspólny mianownik to będzie 12. 1 druga to 6 dwunastych. No i 6 dwunastych odjąć 1 dwunasta to 5 dwunastych. Dostaliśmy to samo. Jeżeli dostaliśmy to samo, napiszmy tak, są. No będzie wiadomo, że chodzi o to, że są równoważne.